Dam, dam, dam. Cześć, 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 z tej strony Nitek, witam was serdecznie ponownie. Dzisiaj przygramy w The Incredible Adventures of Van Helsing, czyli niezależny hack and slash od firmy, szczerze nie pamiętam nawet nazwy, wybaczcie. Ja już tutaj kawałek przeszedłem, jest to, ja nie wiem, to nie ma podziału jakiegoś na akty, natomiast no jest to level dalej, a właściwie już można powiedzieć druga większa mapa w świecie Borgowii, czyli odpowiednikowi Rumunii, tak mi się wydaje przynajmniej, tak wszystko by pasowało, że ta Borgowia, w której toczy się ta gra, jest odpowiednikiem Rumunii ze względu na wszystkie strachy i dziwy, które tutaj mają miejsce. Nieodłącznie mi się kojarzy to z Drakulą, jak i zresztą postać samego Van Helsinga. Stadami tutaj tniemy diabelskie pomioty, występują one naprawdę licznie, nie ma tutaj jakiejś, nie występuje właściwie sytuacja, żeby atakowały nas 2-3 stworki, a raczej 20 albo 30, no może przesadzam, no 15, 10 to standard. No, jak widzicie, standardowo dla hack and slashy, inwentory, jest też nasz pomagier Lady Katarina, która jest duchem. Lady Katarina ma swoje tutaj inwentory również, więc jest naszym takim petem, <laughs> nie, tym samym, a coś jak zwierzaczki w Torchlightie dwójce, czy też ogólnie zwierzaczki w World of Warcraft na przykład, chociaż tam nie wiem, czy one tak funkcjonuje, pewnie tak. No generalnie możemy tutaj poprzerzucać trochę gratów do niej, co też będę teraz czynił. No akurat tak widzicie, łowy były dość obfite, gram na hardzie, więc te łowy to już w ogóle jest jakaś makabra, co chwilę coś mi tu gdzieś wypada, sprzętu noszę kilogramami. Dobrze, poprzenośmy to w takim razie. Biegam z Excaliburem. Tak, to jest właśnie ten miecz, który wyciąga się ze skały, również się go wyciąga tutaj ze skały, taki easter egg, osobna historia. Van Helsing tutaj mota albo mieczem, albo bronią dystansową. Jak widzicie, są dostępne różne karabiny, pistolety, szmery, bajery, co kto woli, może sobie dobrać. Ta walka na dystans sprowadza się do tego, że trzymamy shift i strzelamy. <laughs> I to jest cała walka na dystans. Generalnie klas postaci tutaj nie ma, jest za to Van Helsing, któremu możemy wybrać imię. Woohoo! No i mamy też drzewka skilli, które jak widzicie są tutaj podzielone na trzy kategorie. Są tutaj zdolności pasywne i aktywne. Są zdolności na broń dystansową, no tutaj widzicie, strzelamy piorunami z dupy, z pistoletów, przepraszam. <laughs> Ładujemy sobie tutaj te punkty zdolności, które dochodzą nam co level. No tutaj są też zdolności do walenia mieczykiem. Każda tutaj zdolność ma jeszcze trzy tak jakby podzdolności, które możemy sobie dokupić. No i levelujemy też te zdolności główne. Ja skupiam się tutaj na walce wręczną, bo ja lubię tutaj walkę kontaktową, ale jak się okazuje, niektóre stworki lubią bardziej reagować na ołów niż na stal mojego miecza, więc czasami też tutaj przypakuję sobie jakieś strzelanko.
Oprócz tego jest system reputacji. Reputacja to też znane jest z Torchlighta, przynajmniej mi jest Torchlighta znana, które dostajemy tutaj punkty reputacji za kładzione stwory. Potem dostajemy perki za to, które dają nam różne modyfikatory do zdolności, jak na przykład tam plus 20 do Rage'em, to tutaj dopakowujemy właśnie te subzdolności, które używamy. Co ciekawe, te subzdolności nie są cały czas aktywne i za każdym razem, jak chcemy je użyć, musimy nacisnąć spację. Jak widzicie, one się tutaj uaktywniają i po jednym strzale w jakiegoś delikwenta trzeba znowu tą spację naciskać, więc no nie zawsze jest to suche klikanie lewego przycisku myszy. Natomiast jak się zdążyłem zorientować, wczoraj wstrząsnąłem pół paczki chipsów, trzymając lewy guzik myszy i kładąc tabuny wrogów, no zdarza się też i tak. Jest miasteczko, miasteczko akurat pewnie za chwilę odwiedzimy. To jest właśnie ten typ przeciwników, który lubi tutaj ołów. Jak widzicie, jest dość gromadnie, więc samotnie się na pewno nie będziecie tutaj czuć. Co wkurza przy zmianie tych broni, mianowicie między przełączeniem się na miecze albo tą broń dystansową, jest mikrosekunda lagu, co strasznie wpienia, bo wtedy tak jakby no obraz staje, nie da się nic zrobić, nie da się pójść w prawo i jest to ewidentne. Patrzcie, właśnie to było ta zmiana broni, pewnie to jest do spatchowania, natomiast na chwilę obecną nie działa to poprawnie i czasami drażni. Drażni też to, że wieść głosi, że multiplayer, o Jezus, bo można grać w to w koopa w 4 osoby, o jejku, <clears throat> też na chwilę obecną nie działa. No, myślę, że to jest kwestia czasu, wszystkie gry, jakieś te patchami się ratują. Zaraz po premierze już tutaj też było dość dużo patchowanka. To multi też chyba już zostało poprawione, chociaż nie wiem w jakim stopniu, być może nawet działa, no niestety jestem forever alone, więc na razie nie mam z kim spróbować się posiłować tutaj, więc biegam samotnie. Zresztą ja też jakoś tak samotnie wolę pstrykać, no bo kolega może być niefajny i niehonorowy i zapieprzać mi tutaj rzeczy. Jak zginiemy, możemy się zrespić albo w checkpoincie, albo tutaj, albo też w miasteczku. Wybieram miasteczko. Tutaj macie też listę lokacji, które już odwiedziłem. Tu kładłem się z wilkołakami. Był to boss tak jakby pierwszej tej mapki. No dość ciężka sprawa, musiałem trochę pogrindować. Nie lubię grindowania, no ale tutaj mnie do tego zmusili. Mapka była nawet obszerna, no niestety stwory nie respią się na tych mapkach, więc jeżeli ją wyczyścicie do zera, będziecie biegali po nią razem z Lady Katariną i nic was już tam nie zaskoczy, co jest według mnie trochę słabe, no bo jak te mapki się czyści i nikogo nie ma, no to po co po nich później biegać?
Welcome back, stranger. Have you managed to find anything for me? I'm still looking.
No nie ma gdzie wtedy grindować. Tak był przypadek, że można było przyekspić trochę w tej jaskini wilkołaków, natomiast no, skorzystałem z tego siłą rzeczy, ponieważ no, nie mogłem się tam przedrzeć. Też jest trochę jakoś dziwnie rozwiązana sytuacja z potionami, ponieważ no latam już tutaj, początek gry, ja po 200 potionów trzymam, bo te potki są przydatne. No, Lady Katarina też z nich korzysta, więc trzeba ich mieć trochę. Nie to chciałem nacisnąć.
O, widzicie, już mam stóweczkę. Sprawdźmy, ile ma Lady Katarina, też ma stóweczkę. No ale możemy się naparzać. Oprócz tego jest tutaj alchemik, z tego co widziałem, można sobie crafcić przedmioty.
I wish you luck, stranger.
<clears throat> Można się tutaj też uczyć nowych rzeczy za pieniądze, tych skillów pasywnych i aktywnych.
You'll need that revolver. I wish you luck, stranger.
Laboratorium chciałem wam pokazać.
You'll need that revolver.
Kładziecie tutaj broń, tutaj jakiś kamyczek. Można też wyciągać kamyczki i tworzycie sobie też nowe przedmioty. Oprócz tego jest kowal. Z kowalem no jedyne co miałem, to jakiś questa mi zapodał.
You look like a capable man, stranger, if you want to try your hand at craft.
Good idea.
A dam mu tutaj stówkę.
Well, stranger, you might not be cut out for this.
Stać mnie, to mu dam.
That sword looks dreadful. I'll dispose of it for you if you wish. It'll only cost you one gold.
No, I'll keep
Jakiś tu mieczyk wykułem. Jakiś obciachowy, bo chcieli ode mnie go sprzedać. A okazało się, że jest jakimś questową rzeczą. A więc, jeżeli będziecie grali, macie tu podpowiedź, że jednak warto ten miecz wtedy zatrzymać. A jak widzicie, no miasteczko jest, muzyczka jest. Muzyczki są spoko, chociaż są zapętlone i stosunkowo krótkie, natomiast no nie rażą jakoś po uszach i tak dobrze się nawet komponują. A krew się sika tutaj, nie ma tu jakiejś feorii barw, jest tak dość klimatycznie. No tak, tutaj widzicie, jak latam po jakichś, nie wiem, co są mokradła. A tutaj wcześniej biegałem po lesie, las był dość ładny. Fajnie się tam to bydełko lało. Kawałek mapy możecie sobie teraz tutaj zobaczyć. Nie wiem, jaka to jest część. Widzicie, tutaj mruga, że quest jest tutaj. No więc długa droga przede mną. No tak jak mówię, wrogów jest tutaj dużo. Dobra, sprawdźmy tutaj. Pokażę wam tu walkę dystansową ze spacją. <clears throat> Przepraszam. Jakieś wybuchowe naboje sobie tutaj zupgrade'owałem.
Don't have enough ring.
O, mam za mało rage'u, więc trzeba trochę bydła tutaj naklepać. <clears throat> Przepraszam, moje gardło jakoś tutaj ostatnio odmawia mi posłuszeństwa. Rusałki tutaj biegną. Ten wspomniany lag. Naprawdę to wkurza. Jak można zauważyć, nie wiem, czy zauważycie, <laughs> natomiast zmieniając tutaj ciuszki, Van Helsing też się inaczej wygląda trochę. Zawsze mnie to cieszył ten motyw, jak gra nie miała takiego elementu, że zmieniając ten armor cały czas wyglądaliśmy tak samo, no to była dość słaba. Generalnie nasuwa mi się cały czas tutaj, może nie Diablo, ale bardziej Titan Quest. Jeżeli chodzi o lanie, Titan Quest <laughs> z krwią, bo w samym Titan Questie krwi nie było, ale pamiętam, że grało się w niego przyjemnie. Tam też były predefiniowane mapy, nic się nie losowało, w sensie chyba znajdźki może się losowały, natomiast nie losowały się mapy, były takie same, a grało się zawsze tak samo fajnie. No myślę, że to jest podobny przypadek, podobno też nie ma New Game Plus, więc wydaje się, że jest to gra na chwilę obecną jednorazowa, no ale też trzeba trochę przy niej przysiedzieć, żeby to przebrnąć dalej.
No jak widzicie, jest co tutaj robić. Pierwszy raz właściwie zdarza mi się robić jakieś uniki. Gram na hardzie, ponieważ gra od razu daje dostęp do poziomu trudności. Nie ma tutaj zabiegu zastosowanego w Diablo. Nie ma też tutaj sklepu za pieniądze. Sama gra w sobie... <laughs> Sama gra w sobie. Gra sama w sobie jest też stosunkowo tanią pozycją, więc jeżeli cierpicie na głód hack and slashy, to jest, wydaje mi się, spoko. Nie jestem jakimś fanatykiem ubijania tutaj masowego potworów, klikając w aktywne elementy na ekranie, ale leje mi się nawet w porządku, na pewno lepiej niż w Diablo. Nie jestem pewien, czy lepiej od Torchlighta. Torchlighta dwójkę bardzo lubię. Czasami sobie go nawet włączę, coś tam pobiegam po tych lochach jeszcze. No tam jest siłą Torchlighta jest to, że tam jakieś dodatki, mody powychodziły i w ogóle cuda na kiju. Także jeszcze losowość, właśnie, losowość w Torchlighcie, to jest ważna sprawa. Też dużo radoch robi, może tu też jest losowość, a może będzie losowość. Ciężko powiedzieć, no jest to produkcja niezależna, więc nie zagłębiałem się w jakieś plany dalsze tego studia. Możliwe, że gdzieś tam w patchu będą robić jakieś dziwactwa typu właśnie losowe plansze. Tak w tym słowotoku całym przypomniałem sobie, iż jest też tutaj taki drugi świat. Nie bardzo wiem, jak go przetłumaczyć, bo jest <laughs> we wolnym tłumaczeniu i dosłownym jest to świat atramentu, Inkworld tak zwany, co jest alternatywną wersją świata, w którym się tutaj wszystko dzieje. To jest tak jakby podświat, jak pod Londyn u Gaimana, w którym też toczymy boje. Tam jest trochę bardziej hardkorowo, jest dość abstrakcyjny wystrój tego świata, jakieś tam elementy fruwają sobie w powietrzu, jakieś wyspy, tam latające platformy, bla bla bla. No generalnie jest tego więcej. Jest też podobno gdzieś tutaj walka w lochach Van Helsinga, natomiast nie przyszło mi jeszcze być tam. Zastanawiam się, gdzie to będzie w takim wypadku. Głupi lag. Czekajcie, bo tutaj widzicie, gęsto jest. Te rusałki z fankami tego Van Helsinga są. <clears throat> Występują dość tłumnie. O. Ta Katarina to w ogóle jakiś taki lesz trochę, albo może ja źle nią zarządzam, co chwilę mi to umiera. Ona się respi co jakiś czas za friczko, więc wystarczy pobiegać i wytrzymać trochę i ona zaraz wróci. Humor jest też jakiś tutaj, te rozmówki z tym duchem, no nie, jakoś może nie porywające, nie będziecie tutaj umierali ze śmiechu. Nie jest to też poziom dobrego humoru, <laughs> więc jest to coś wyżej. Natomiast no jakoś nie jest to porywające, natomiast jest tych dialogów sporo. Van Helsing sobie przygaduje, nie jest bohaterem niemym, więc jeżeli ktoś nie lubi takich niemych sierot, będzie w siódmym niebie. No ale znowu też nie przesadzajmy, nie gada jakoś specjalnie dużo. Linie dialogowe też są i wybory też są na zasadzie wezmę questa, nie wezmę questa, więc jak nie weźmiesz questa, przyjdziesz po tego questa za chwilę, no więc tak naprawdę wyboru nie ma. <laughs> A na pewno jeżeli nie chcesz tego questa, to pewnie będziesz go chciał, jak dostaniesz 30 raz od bossa i będziesz musiał powtarzać pół mapy na nowo, zwłaszcza że ta mapa będzie już wtedy pusta.
No i lejemy tutaj to bydełko. No tak jak mówię, leje się przyjemnie, czasami tutaj dłubię się po nosie, no bo jak już kliknę tym lewym przyciskiem myszy, no to już nie mam za bardzo co do roboty. On tą spację też tam pstryknę. Jak już naładuję sobie tego wskaźnik Rage'a, to jakieś przeciwnicy, jakieś żaby, nie widziałem ich wcześniej. Tam w bliskim zoomie też wygląda to przyjemnie. Jak na produkcję niezależną, ładnie to wygląda. Tak jak mówię, na myśl przywodzi mi to Titan Questa, którego bardzo lubię. Nawet bym zagrał w niego dzisiaj. Znaczy dzisiaj w ogóle bym w niego zagrał. Tylko tam musieliby dodać trochę gore, bo tam jakoś tak łyso się leje te potwory. Ale pamiętam, jak tam się dostało strzała, kogoś się posłało przez trawę i ta trawa tak pod nim się zaginała. I tutaj też tak jest. I to jest po prostu fajny efekt. Niby takie nic, <laughs> a cieszy. Dobra, to jakieś dziadki, wodniki, szuwarki. Jak widzicie, <laughs> zaraz pewnie będziemy lali pszczółki Maje. Szeroka gama przeciwników. Nie są tutaj jakieś kucyki pony. Wodniki, szuwarki z tasakami, proszę bardzo. Rusałki, wow, jakieś tu harpie. Chyba nie ma języka polskiego, nie sprawdzałem. Coś ostatnio włączyłem. A, Pacific Storm? Rising Storm? Już nie wiem. Tę nową grę od Red Orchestry dwójki, ona włączyła mi się po polsku. Oczywiście czcionki nie było, więc miałem krzaczki. A więc już tak z definicji jakoś nie włączam tych gier po polsku. Chyba że są faktycznie polskie, ale to też tylko na sprawdzenie, bo jednak wolę angielskie odpowiedniki. To już zresztą powinniście się zorientować, że mało co gram po polsku. No jak już widzicie, ten jeden tutaj chyba czeka na swoją kolej, to chyba był z Assassin's Creed'a. Ten tutaj daje radę, tutaj żyga na mnie, widzę, dobra impreza była tutaj w tych moczarach. No i generalnie tak to wygląda. No, przyjemna graficzka dla oka jest, na czym oko zawiesić. Jest klimacik, gdzieś te wilki sobie tam wiją, wilkołaków tutaj jakoś nie ma, były w tym lesie pierwszym, na peczki ich tam wypadało. No, masakrycznie dużo. Tu są jakieś, nie wiem co, dziady borowe, ciężko mi to nazwać. Na pewno znajdzie się jakiś odpowiednik. Naparzają tutaj tymi młotami, siekierami, cholera wie czym, tą dużą bronią w każdym razie robią damage niezły. Trzeba trochę tutaj pounikać. Fenomenem jest dla mnie to, że ja w hack and slash unikam w ogóle, <laughs> o co chodzi. Chociaż ginę i tak często. Natomiast nie jest to tak kosztowne i ten death penalty nie jest jakieś tak straszne, żeby sobie nie móc na to pozwolić. Stać mi na to, to czemu mam nie umierać? O, śmierć to tylko początek, to chyba tak mówili w Borderlandsach, przy tych respach. 150 potionów mam. Trochę to chyba kiepsko świadczy tak naprawdę o jakimś balansie większym, że tych potionów można tyle nosić na samym początku już. No nie wiem, no mi to pasuje. Nie muszę co chwilę do miasta wracać. O Jezus Maria. <laughs> To widzicie, <laughs> fanów Van Helsing ma sporo. Jakiegoś achievka odblokowałem, nieźle.
Zastanawia mnie to, bo jeżeli faktycznie nie ma New Game Plus, a są achievki, które mówią o 5000 zabitych potworów, to ile tego <laughs> faktycznie tutaj lata? No nudzić się nie da, wkurza najbardziej tak naprawdę ten lag. No to walka czasami też tak, no nie wiem czy nużąca, nie jest, nie zanudziłem się, ale no tak jak mówię, no finezji tu jakiejś tam za wielkiej nie ma, czasami coś tam unikam. Zresztą widzicie sami. Biorę wszystkich na klatę. Ten Excalibur okazuje się dobrą kosą. W ogóle Excalibur ma tutaj parę perków. O, wszystko odblokowałem. Te wszystkie niebieskie zdolności, które tutaj widzicie, musiałem wytłuc trochę przeciwników. No wytukłem, więc mam profit. Sprawdzę tutaj, co tu mam za ciekawe rzeczy. Przebierzemy się od razu. Jakieś minus 18 HP to się poświęcę. Jakieś kurteczki, nie, bo to z zeszłego sezonu to mało daje. Kurteczki, tutaj macie płachtę, tutaj macie też magiczne trofeum. Komuś wypadło, wziąłem, no bo co będzie leżało. Są jakieś amulety, a weźmiemy. Paski, a jakoś tak mniej tego jest. Przepraszam. Może to dobrze, może to źle. To już tak naprawdę wasza wola, wasz gust. Czy lubicie się babrać w tych ekwipunkach? Pewnie lubicie. Czytałem przecież na Giksie, że niektórzy nawet potrafią... O Jezus Maria, co tu się dzieje? Patrzcie, ile to jest. O, poległem. Poległem. Dobra, sprawdźmy jeszcze raz. No tutaj jest chwila oddechu, potem lag. <laughs> I możemy lać się na nowo. O kurczę, sporo. Tu widzę, że te małe przyprowadziły w końcu mamę. Co wiedziałem, że prędzej czy później nastąpi. No widzicie, dostaję bęcki. Może na dystans ich weźmiemy trochę? Przyprowadziły mamę i już jest tutaj, widzę, impreza fest. A jak się okazało, te miecze większe mają większy zasięg rażenia niż tylko postać stwór właściwie stojący przed nami. Łoją bardziej tutaj obszarowo. Taki protip. <laughs> Generalnie gra chodzi dobrze, tam widziałem dużo strasznych opcji właściwie, mówiących o jakichś podwójnych kartach graficznych i cudawiankach. No ja nie mam podwójnej karty graficznej, mam całą jedną, natomiast no, gra chodzi płynnie, nie ma jakichś tutaj większych lagów, oprócz tego, kiedy zmieniamy broń i kiedy się respimy, no bo patrzcie na to, ja biegnę, wszystko się zatrzymało, o Jezus Maria. No, jestem popularny w tym lesie, widać, że ze wsi. Dobra, naparzymy ich tutaj piorunami. Nie będziecie się nigdy czuli w tych lasach samotni, gdziekolwiek nie pójdziecie, jak widzicie, czeka na was towarzystwo.
Może by mieli jakieś napoje rozweselające, to by było ciekawiej. No niestety posyłają nas do grobu i biorą od nas pieniądze. No właściwie jak prawdziwi przyjaciele. <laughs> Dobra, tutaj zlejmy ich jeszcze trochę. Pokażę wam jeszcze na koniec, jak tylko tutaj ogarnę ten tłum, o level up. Zaraz zobaczycie te skille jeszcze raz. Będziecie mogli się dobrze nim przyjrzeć. Rozgonię tylko trochę to towarzystwo do domu i pokażę wam jeszcze ten pierwszy las, żebyście widzieli, że te miejscówki są zróżnicowane. Nie wiem, ile ich jeszcze czeka do końca, no bo ta gra jest jeszcze świeża i ja też jestem jeszcze w niej świeży, więc daleko w niej tutaj nie zaleciałem. Natomiast no, gra się przyjemnie. Myślę, że do końca dotrwam. Straszy trochę ta jednorazowość, że to będzie zawsze to samo. Straszy też to, że próbując łączyć się do multi, otrzymałem informację, że moja postać nie była jeszcze w jakimś miejscu scenariusza, więc jeżeli któryś ziomek wasz, jeżeli będzie miał tą grę, nadgoni trochę, jak was nie będzie albo nie będziecie grali, no to już nim nie zagracie, bo będziecie zbyt za duże... Będziecie zbyt lamerscy, <laughs> za duże nuby, nie wiem. No po prostu będziecie mieli w plecy i nie będziecie mogli z ziomkiem pograć, więc no, musicie trzymać te postaci, co najmniej dwie mieć, jedną do gry samemu, jedną do gry z kolegami, no bo to tak bez sensu, że rozdzielić się w pewnym momencie, potem już ten czar jakiś tego koopa nie wraca. Wiem coś o tym, kiedyś graliśmy tutaj w Borderlandsy dwójki, ktoś tam przestał grać, nie wrócił, więc jakoś tak już nigdy nie wrócił. <laughs> Do Borderlandsów, no bo oczywiście do domu wrócił. Generalnie jest to jakiś problem. Póki co, jeżeli ktoś by się decydował teraz na grę, no to na świeżo mogę powiedzieć, że pro tip od samych twórców gry jest taki, że multiplayer ma jeszcze sporo problemów i zalecają posiadanie dwóch postaci, bo może postać singla grana w multi zniknąć. <laughs> No, przynajmniej są szczerzy, więc unikniecie rozczarowania dzięki temu. Gdybyście nie przeczytali, po to to mówię. Wrzucam, bo tu Katarina nie żyje, nie wiem, czy jak ona nie żyje, to czy mogę jej przerzucać te przedmioty? Sprawdźmy. A, mogę. No to łap, dziewczyno. Mało nosisz, to jakieś siatki, więc se ponoś trochę. Posprawdzam te przedmioty później. <clears throat> No Katarinę też możecie ubierać. Nie wiem w ogóle, po co jej te miecze, skoro i tak wali z liścia. No są, może taki zamysł, nie wiem, może błąd. No nie wiem, o co chodzi. Aha, level up w ogóle. Zapomniałem o tym. No tutaj skille standardowo, do walki wręcz, do walki na dystans, coś do magii, no szczęście. No a tutaj sobie ładuję szczęście, tutaj, no jako że ja lubię tę walkę w zwarciu, no to ładuję <clears throat> sobie w bicepsy. <laughs> O, dobra, tutaj postaci, jakieś skille, no czemu ten level 10? Przecież chyba mam level 10, no mam przecież. To czemu nie mam dostępnego? A, może to, nie, to też nie, no trudno. Okej. To ja sobie tutaj jeszcze te punkty rozdzielę.
No, walej na dystans. No to czasem jest przydatne. No i perki, widzicie. Doszły jakieś nowe. Widzę, że tutaj te perki w takim razie dochodzą wraz z levelami. No a wybierać możecie jeden. No jak tutaj z tą reputację dźwigniecie na odpowiedni poziom. A ja w związku z tym tutaj Town Portal sobie rzucam. I pokażę wam jeszcze ten las. No bo tam do tego atramentu nie będę wchodził. <laughs> Bo nawet chyba nie wiem, czy mam taką możliwość teraz. Czy to nie było po prostu związane z questami. Nie da się jakoś przemieszczać po prostu między światem rzeczywistym a tym Inkworldem. No jest to dostępne, zdarzają się questy, no tam było jakieś, podszedłem do stracha na wróble i okazało się, że to był demoniczny strach na wróble, więc trzeba było mu sklepać tam po sianku. No i sklepałem go po tym sianku właśnie w tym Inkworldzie. No i wróciło wszystko do pradawnego porządku. Widzicie, no tak widzicie, te potwory się nie respią, nie ma ich, możecie sobie biegać po tych mapach do woli.
Jak
Ta mapa była takiego rozmiaru, widzicie, zszedłem całą. No tak designowo wygląda to spoko, natomiast no bez sensu, że się to nie respią te potwory, no bo nie ma po co tutaj wracać tak naprawdę, chyba że jakieś questy macie, no to ja już tu questów nie mam, więc to po prostu o tej mapie mogę sobie co najwyżej zapomnieć. <laughs> To dzięki wam sobie odświeżyłem, nie wiem po co. Użyję sobie tutaj w takim razie Town Portala, ponownie wrócę do wiochy, albo nawet już tam na moczary. Myślę, że to byłoby tyle. Mniej więcej pokazałem wam, jak wygląda tutaj Van Helsing. Myślę, że te podstawy pokryliśmy. <laughs> O, w tym samym miejscu nawet jestem. Gdybyście mieli jakieś pytania, walcie śmiało. Ja jak tutaj pozmagam się z tym więcej, myślę, że znowu do tego wrócimy, do tematu.
Look, a Borgovian light mote.
O, widzicie tutaj znowu jakieś... O Jezus Maria, o Jezus Maria. No widzicie, fanów znowu ściągnąłem do siebie. Muszę znaleźć też dla nich trochę czasu. Będziemy gonili tutaj ten świetlik, trochę jak z Piotrusia Pana. Teraz pewnie jakiś krokodyl będzie i tik-tok, tik-tok, here comes the croc. A to nie ten krokodyl.
Are you sure you want to follow that light? You must have heard the tales.
About the hunter who's not afraid of lights?
Kurczę, dźwięk tej babeczki coś mi mówi.
The other one, who gets killed and leaves a beautiful ghost bound to a corpse with a beaked hat.
Nie wiem, czy jakiś ze Stalkera albo z Metro, chyba ze Stalkera może, nie wiem. No, czekajcie, bo tutaj prowadzi mnie trochę, wygląda to jak z 3D Marka. O Jezus Maria. Patrzcie, co się dzieje. Naparzają do mnie świetliki. <laughs> A widzicie, randomowy event, który pewnie nie jest randomowy, a przypisany i zawsze się dzieje. O, tutaj ten czar obszarowy, który zawsze sprowadza mnie do grobu. Zostałem po raz kolejny położony do ziemi. Tak jak wspominałem, ginie się często, ale no ten <laughs> kara za śmierć jest nijaka, więc komu szkodzi umrzeć. Na pewno nie mi. Dobra, czekajcie chwilę, bo tutaj no te świetliki to widzę upierdliwe dziady.
War
O Jezus Maria, i to jeszcze mnożą tych czarów.
Takich... Czekajcie, kurczaczki. Znaczy nie wy kurczaczki. Kurczaki. Kurca fuks. No chciałbym zestrzelić ten znak, ale no nie mogę. No widzę, że tych znaków tutaj pojawia się dość sporo. A widzicie, jak będziecie grali, mniej chodźcie za światłem. <laughs> Nie sprawdziło się to w moim wypadku, nie sprawdzi się pewnie też w waszym. No ale tak jak mówię, niech wam też nie mydli oczu, to nie jest randomowy event, to jest pewnie jakiś quest i pewnie jest on zawsze, nie jest tak jak w Diablo, że mógł być, a mogło go nie być. Leję te światełka, leję, wybaczcie, trochę zgubiłem wątek, ponieważ jak się okazało, miejsce na dysku mi się skończyło <laughs> i przestało mi nagrywać, nie zorientowałem się. No to światełko jakieś jedno zniszczyłem, pojawiło się znowu 6 innych. Nie wiem, o co chodzi. Powoli też muszę sam z siebie kończyć. No tak jak mówię, nie myślcie sobie, że to by się nie zdarzyło, pewnie w waszej grze też się to zdarzy. Ewentualnie może zostanie wprowadzona ta losowość, a może ona jest, tylko się jeszcze nie zainteresowałem i nie spostrzegłem na tyle. Natomiast, no jak widzicie, gra jest dość ciekawa, no nie jest jakimś mega skomplikowanym hack and slashem, no to bicie, no to takie troszkę na jedno kopyto się wydaje, chociaż no, konieczność wciskania tej spacji jest niejako innowacją dla skilli tych, które przypisane są do poszczególnych ciosów specjalnych. Myślę, że to byłoby na tyle. Dzięki, że poświęciliście chwilę na obejrzenie tego filmiku. To było Incredible Adventures of Van Helsing, a to był Incredible Nitek. Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia przy następnej okazji. Z mojej strony to wszystko na chwilę obecną. Cześć, wielkie coś tam. <laughs> Cześć.